Czy świat mody to świat ludzi bez barier? W ten szczególny wieczór chcemy pokazać Państwu, że tak. Udowodniła to znana polska projektantka mody Ewa Minge. W pokazie jej najnowszej kolekcji wzięły udział osoby niepełnosprawne i to one dostały najwięcej oklasków tego wieczoru.
Ewa Minge to znana na całym świecie projektantka mody, która słynie ze swego ekstrawaganckiego wyglądu i równie niekonwencjonalnych pomysłów. Oprócz tego, jako jedna z niewielu kreatorów, od paru lat współpracuje z dziećmi i młodzieżą niepełnosprawną. Jej pokaz właśnie z udziałem tych osób był jedną z pierwszych tak dużych imprez.
Mam taką nadzieję, że wszystkim udowodnimy, że bez biletu ulgowego z zespołem Downa można wjechać na pięknym wózku z piękną modelką w świat wielkiej mody.
Tą modelką, która pojawiła się na wybiegu, była Agata Jabłońska, która od kilkunastu lat porusza się na wózku inwalidzkim. Mimo to konsekwentnie realizuje swoje marzenie o byciu modelką.
Zaczęłam pozować do zdjęć, mając 17 lat. Był konkurs w Krakowie na regularne rysy. No i udało mi się wygrać i myślę, że to był taki konkurs, który wzmocnił całe moje starania.
W świetle Jupiterów, przy zgromadzonej w auli Politechniki ogromnej publiczności, wśród wielu VIP-ów, Agata przełamała pewne tabu i udowodniła, że świat mody jest światem ludzi bez barier. W finale pokazu Agatę wyniósł na rękach Krzysztof Oliwa, zawodowy hokeista z NHL. To wtedy na jej twarzy pojawił się największy uśmiech.
Dla mnie jest to bajkowa sukienka. Nie wiedziałam, że tak mogę wyglądać, tak przykuwać uwagę, ale pani Ewa, jak widać, wspaniale potrafi dopasować do osoby. Wybrała kolory czerwone. Myślę, że kolor czerwony jest kolorem bardzo kobiecym, zmysłowym. No i wózek, który jest też w kolorze czerwonym, pasuje idealnie.
Tego wieczoru spełniło się jeszcze jedno marzenie Agaty. Dziewczyna dostała wózek elektryczny, który zaprojektowała wspólnie z Ewą Minge.
Po raz pierwszy wyjechałam na pokaz sama. Zawsze wcześniej pomagała mi osoba trzecia.
Występ Agaty spotkał się z wyjątkowo ciepłym przyjęciem wśród publiczności.
Widać było, jak publiczność reaguje, jaka ona jest szczęśliwa, jakie ona ma bliki w oczach, jak Krzysztof Oliwa ją trzyma. Ja po prostu to było coś fantastycznego i jak najbardziej, najbardziej popieram tego typu akcje.
Pomysł z włączeniem Agaty był również fantastyczny, wygląda pięknie. Ja aż mam ochotę podejść do niej i powiedzieć, że jest piękną kobietą.
Jednak nie tylko Agata była gwiazdą wieczoru. Ogromne brawa dostał również Grzegorz Sanocki, chłopiec z zespołem Downa, który samodzielnie przygotował kolekcję kilkunastu sukienek.
Grzegorz jest jednym z podopiecznych Ewy Minge, który uczestniczy w warsztatach terapii kolorem, dlatego to właśnie kolor jest podstawą jego kreacji. A tak Grzegorz opowiada o swojej pierwszej zaprojektowanej sukience.
Byłem w kościele, zobaczyłem białą ślubną sukienkę, poszłem do domu, malowałem tą sukienkę białą. I mi trochę nie wyszło i malowałem jak chciałem, to zrobiłem.
I tak jak zawodowy projektant, Grzegorz wybierał do swojego pokazu modelki.
Pięknie, zgrabnie i ślicznie.
Bez wątpienia ten pokaz mody udowodnił, że osoby niepełnosprawne doskonale radzą sobie w każdej dziedzinie życia. Oby więcej było takich osób, które zechcą to dostrzec i dać im szansę.
Na koniec, w tym szczególnym świątecznym okresie chciałbym życzyć Państwu
Kilka dni temu w auli Politechniki Warszawskiej odbył się niecodzienny pokaz Ewy Minge. Jednak tego wieczoru ani VIP-y, ani nawet sama kolekcja projektantki nie była na pierwszym miejscu. Ewa Minge do udziału w swoim pokazie zaprosiła osoby niepełnosprawne. Jedną z nich był Grzegorz Sanocki, chłopiec z zespołem Downa, który wyczarował wraz z Ewą Minge znakomitą kolekcję sukienek. Grzegorz jest jednym z podopiecznych projektantki i uczestniczy w warsztatach terapii kolorem.
Kolory mają ogromną właściwość i takim najlepszym przykładem tego jest kolekcja Grzesia. Ja z Grzesiem pracuję od 2 lat i Grzesiu zachwycił mnie właśnie przede wszystkim kolorami. To nie jest tak, że ja go uczę projektować. Grzesiu 15 lat projektował, zanim trafił do mnie. Oczywiście projektował do szuflady, bo wszyscy patrzyli na niego jak na chłopca, który się bawi. Natomiast ja, oglądając jego rysunki, uznałam, że ma talent i zaczęłam go uczyć i szlifować. Grzegorz po prostu mówi do mnie kolorem, do świata mówi kolorem i wtedy, kiedy on jest zadowolony i szczęśliwy, jego świat jest żółty, pomarańczowy, czerwony. Wtedy, kiedy Grzegorz jest smutny, robi wszystko czarne i tylko ewentualnie żółte paski.
Kolejnym gościem projektantki była fotomodelka Agata Jabłońska. Kiedy Agata, pełna radości życia, pojawiła się wśród świateł sceny, publiczność przyjęła ją owacyjnie.
Ja się bardzo cieszę, że są takie akcje, że są takie pomysły i że Agata wzięła udział w tym pokazie, bo widać było, jak publiczność reaguje, jaka ona jest szczęśliwa.
Dla mnie takie momenty są bardzo wzruszające, nie ukrywam. I widząc radość jej w jej oczach, kiedy jechała po tym wybiegu, mi samej łzy napływały do oczu, więc cieszę się, że ktoś o tym pomyślał, że tak to zostało zorganizowane. Ten pokaz ma zupełnie inny wymiar.
Największy uśmiech na twarzy Agaty pojawił się, gdy Krzysztof Oliwa, zawodowy hokeista NHL, wniósł ją na rękach.
Pani Ewa chciała, żebym wyglądała bosko. <laughs> Myślę, że w tej sukience, którą mam teraz na sobie, no dla mnie jest to bajkowa sukienka. Nie wiedziałam, że tak mogę wyglądać, tak przykuwać uwagę, ale pani Ewa, jak widać, wspaniale potrafi dopasować do osoby. Wybrała kolory czerwone. Myślę, że kolor czerwony jest kolorem bardzo kobiecym, zmysłowym.
Tak właśnie spełniają się marzenia. A my powróćmy do uczestników świątecznego wydania Grasz czy nie grasz?
Kiedy ty zaczynasz myśleć o świętach? I o